Witajcie, dzisiaj zrobimy sobie tuning mojej sieci Wi-Fi. U mnie w domu są dwa routery TP-Linka i one generują w sumie cztery sieci. 2, 2, 4 i 2, 5 z ograniczeniem, z rozróżnieniem parter. Piętro, nie, jak się chodzi, to telefony głupieją. Poza tym jeden z tych routerów działa dobrze, a drugi się czasem rozłącza, czy tam trzeba go resetować, bo urządzenia się nie chcą z nim połączyć. Wkurza mnie. Wkurza mnie TP-Link w sumie od zawsze. No, tani Chińczyk, nie? Dlatego kupiłem dzisiaj innego Chińczyka, Xiaomi. Ale kupiłem router w systemie Mesh. A co to takiego? Stawiacie router, podłączacie, jak podłączycie jeden, no to działa tak samo jak zwykły router, ale możecie sobie dokupić kolejne urządzenia i zwiększać zasięg tej jednej sieci, czyli w sumie będą dwie sieci, jedna 2.4, druga 5. Nie robię sobie takiej dualowej 2.4 łamane na 5, bo ja mam dużo urządzeń w akwarystyce, które chodzą tylko na 2.4 i one nie chcą chodzić, jak jest dual. I dodatkowo to jest router w standardzie 7. Ja miałem w koszyku router też TP-Linka meszowy w standardzie 6 i on kosztował chyba, nie wiem, 9 stówek. I teraz na Black Week 8,5 stówki za trzy urządzenia, nie? Gdzie normalna cena to jest 1100 około. Jak patrzyłem na AliExpressie, to jedno urządzenie kosztuje około 340 zł. Można sobie tam w parze kupić za 7 stów, a tu mam 3. Także dzisiaj wymieniamy taniego Chińczyka na Chińczyka, który się nie wstydzi, że jest chiński, bo to po prostu Xiaomi. Zenek, a czemu ty nie kupisz sobie na przykład Asusa? Bo Asus ma na dole też napisane Made in China. Dlatego. Poza tym wszystko mam w domu, umówmy się, już chińskie. No poza telefonami, poza jednym telewizorem, no i jednym samochodem. A tak wszystko chińskie, więc nie ma co się bać. Instalujemy dzisiaj mesza. Podarujemy sobie, wiecie, takie szczegóły techniczne, jak na kanałach technicznych. Po prostu to taka, wiecie, unboxing cebulaka, jak szybciutko sobie prostym językiem podłączyć takiego routera Redmi Note 14 Pro 5G. Ok, karton po Redmi Note. <laughs> No jest taki spoko duży, czarny, jakby to miało coś wspólnego. Ja miałem te takie, one się nazywają X60, chciałem wziąć z TP-Linka, nie? Tylko ja całe życie mam z TP-Linkiem problem. Tylko on ma jedną zarąbistą zaletę, no jest tani, nie? Te routery TP-Linka są tanie. Jak to przychodzi zapakowane? O proszę. I to jest model, już wam pokazuję. Co tam na pudełku? Xiaomi Mesh System BE3600 Pro 3 pack. Wi-Fi Xiaomi Mesh 2,5 gigabita na sekundę, Family, Xiaomi, Xiaomi Home, ja mam tą apkę, wiecie, jakie ma się milion rzeczy w domu i każda z tych rzeczy ma inną aplikację, to to też denerwuje. Wi-Fi 7, VLAN, a jest polski na pudełku?
Jest. Technologia nowej generacji, Wi-Fi 7, szybki port 2,5 gigabita na sekundę, łatwe, inteligentne połączenia. Xiaomi Family. Mały Zenek się tu bawi grzechotką. Jak tu się do tego dobrać? A co tu jest jeszcze? 3600 megabitów na sekundę Wi-Fi 7, tak, tu mam skrót, jak to działa. Jeden tu, drugi tu i wszędzie mamy zasięg. Tutaj parametry techniczne. Jaką to ma prędkość? Czy chociaż tutaj to napisali? No w sumie tu napisali. Ale wiecie, te urządzenia, cena się różni właśnie od prędkości, nie? O, jest. 5G ma prędkość 2882, a 2.4 ma tylko 688. Bluetooth pierdu pierdu. Tu się chyba to otwiera. Nagrywam szybko, póki widno, a zamontujemy to sobie wieczorem, bo zaraz muszę się z młodym pobawić. I to jest, jak to jest pakowane? Och jeja, patrzcie, tu wychodzi jeden, trzy zasilacze. Myślałem, że na USB. Jeden kabel RJ45, turbo mikro instrukcja i tu pozostałe dwa urządzenia. Ale przyjemnie się je wyciąga. Ja potrzebowałem dwa, ale w sumie ta promka spowodowała, że wziąłem ten trzypak. A damy po prostu na każdym piętrze i jeszcze na strychu, bo na strychu mam, słuchajcie, internet. Będziemy musieli pójść na strych, bo na strychu mam po prostu światłowód. Obojętnie, który pewnie wyciągniemy, to nie jest napisane, że jeden jest master, a reszta to niewolnicy. Porty, ale ledwo, ledwo mogę je przeczytać. 1, 2, 3, a co to jest VLAN? Wszystkie są VLAN. Łącznik, zasilanie. Tu ma jeden port, jakiś taki szybki jest do połączenia pewnie, z tego co kojarzę. Tak jest. To jest najszybszy port, ten ostatni, nie? O, to są zwykłe. Także internecik sobie połączymy tym portem i to koniec, tu kurde nic więcej nie ma. NTFC, a to się jakoś... Aha, to żeby się nie po... Jak mróz na dworze i żeby się nie porysował. No patrzcie, no proste urządzenie, no nie ma tu nic do pokazywania. Gumowane nogi, ja bez okularów nic nie widzę. A żeby sobie to ściągnąć, dobra.
To idziemy na strych, ale to na strych pójdziemy później, bo ja tutaj mam pod opieką małego. Na szczęście nie brzęczy. To sobie przygotujemy urządzenia. I skonfigurujemy go sobie już przy komputerze, bo mam kabel wychodzi z góry. Dwa będą połączone po kablach, a jeden będzie po Wi-Fi. No i pięknie. I zabaweczka gotowa do instalacji.
I tutaj jesteśmy na strychu, mój router TP-Linka, odpinamy wtyczki, ciężko się to robi jedną ręką, nie? Dobra, weź ty, Zenek, odepnij teraz zasilacz. <laughs> No, rozwiń sobie, rozwiń. Dobra, na drzewo z tym. I tu mamy jeden router. Fajnie, że mi ręka weszła w kadr. Dobra, jedynka, dwójka. I tutaj wtyczka z internetem. Aha, trzeba się przestawić. Podepniemy sobie internet do tego najszybszego gniazda. Po prostu to jest wtyczka od modemu ze światłowodem. Dobra, fajnie, fajnie. Zasilanko. Jedną ręką weź to rozpakuj, bo mi się oczywiście nie chciało brać statywu na strych, nie? Dobra, podpięte. Można postawić. No i to koniec. Cała instalacja. Dzieci nadaje. Mamy diodę, czyli prąd jest. No teraz to pora obrać. Chociaż nie wiem po co. Na strychu i tak nikt na to nie patrzy. Dobra, jeszcze góra. To jest NTFC. NFC, nie NTFC, FC, N, NFC. Po prostu włączać, jak macie w telefonie NFC, pukacie w obudowę i już łączycie telefon z internetem, bo nie powiedziałem wcześniej. Dobra, mamy pięknie. Chyba działa. To podpinamy jeszcze dwa kolejne. Piętro niżej w sypialni. Tutaj w biurze. Ściągamy drugiego i podpinamy trzeciego. Czyli tu bezpośrednie połączenie. Nie, to jest do komputera, sorry, bo komputer jest po kablu, a tutaj mamy internet ze strychu. Zasilanie. No i co? I to cała instalacja, nie? No jeszcze tylko do prądu trzeba wpiąć. Dobra, połączyło się. A jak to się stało? Słuchajcie, to jest banał. Od razu komórka zauważyła, że jest sieć i chce, żeby się do niej zalogować. No to wybieramy Polskę. Jest Polska. No, uruchom. Hasło administratora do naszego mesza. I to jest koniec. Konfiguracja zrobiona.
I mamy już internet. I teraz by trzeba było porobić po prostu sieci Wi-Fi. No to ja tu sobie zrobię dwie sieci, 2, 4 i 5G. No i tu mamy domyślną nazwę sieci, to jest podwójne pasmo 2 i 5. Rozdzielam to i robię sobie pierwszą sieć Wi-Fi 2.4, czyli Zenon 2.4 i druga sieć Zenon 5G. Wpisujecie hasła i to jest wszystko. I mamy sieci Wi-Fi zrobione. A jak damy dalej, to jest, słuchajcie, koniec instalacji. Serio, to było tak banalne. No i oczywiście jak to się już uruchomi, no i działa. I teraz możecie sobie sterować tym z poziomu aplikacji, jeżeli macie aplikację Xiaomi, lub po prostu przez komputer. Nie? Ja tu sobie wejdę przez aplikację. Jestem. Ustaw pomieszczenie, czyli gdzie ma być jaki router, bo będzie widać 3 sztuki. On sobie sam zobaczy, że jeden to jest brama i rozdzieli to na dwa kolejne urządzenia. No, wyraźmy zgodę. No i proszę bardzo, ja nazwałem tę sieć tak samo, jak nazywała się stara sieć, więc on po prostu wszystkie urządzenia, jakie były, już sobie zainstalował. I proszę bardzo, salon, brama, muszę tylko zmienić, to będzie na strychu. I tu widać połączenie na dole, że jest w salonie przez kabel, to muszę zmienić na biuro. I tam było jeszcze połączenie w sypialni przez Wi-Fi. I tu sobie można zobaczyć, co tam się łączy. Pozmieniać nazwy, ustawić lampki, uruchomić ponownie, zaktualizować. Bardzo fajna jest tutaj kontrola rodzicielska. Ustawiamy sobie, w jakie dni, jaki jest dostęp do internetu. Inaczej może być w tygodniu, inaczej w weekend. Mamy instrukcję obsługi, nawet jest po polsku. Nawet tego nie czytałem. Tutaj tylko skopałem nazwę, że całą sieć nazwałem sobie Zenon 2.4, no ale niech będzie. Niech się urządzenie tak nazywa. I tu mamy, zobaczcie, różne ciekawe opcje. Opcje Wi-Fi, zmiany haseł, agregacja LAN, kontrolki, zresetuj, aktualizuj, sieci, cuda, transmisja. No jest tu tego cała masa. Naprawdę banalna obsługa. I zobaczcie, że mamy to samo też przez www. Tutaj szczegóły techniczne to ja sobie podaruję, to jest dla nerdów. W każdym bądź razie dla końcowego użytkownika banalna instalacja automatycznie się wykrywa, podajecie hasła i już działa. Przetestowałem to sobie przez kilka dni. Tam jest taka dosyć fajna optymalizacja sieci w różnym miejscu. Jak pójdziecie sobie na przykład w jakieś takie jedno miejsce, dajecie zoptymalizuj sieć, to on sprawdzi, jaki jest sygnał, poustawia i generalnie działa to bardzo dobrze. Czy ja jestem w garażu, czy jestem na ogrodzie, czy jestem na piętrze, cały czas mam internet. Tyle na dzisiaj, trzymajcie się cieplutko. Cześć!